Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie motozone kropka org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu. Niedawno opublikowany odcinek o najlepszych trikach handlarzy cieszy się wśród Was dużym powodzeniem. Na dzień dzisiejszy jest to już ponad dwanaście tysięcy wyświetleń, a więc można by powiedzieć, że pierwsza część tej serii przypadła Wam do gustu. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to proszę, macie tu podlinkowany w prawym górnym rogu. A jako że w tym filmie poruszyliśmy zaledwie wierzchołek góry lodowej, jeżeli chodzi o metody, jakimi próbują nas oszukać nieuczciwi sprzedający, to zgodnie z zapowiedzią z tego filmu dzisiaj zapraszam Was na część drugą. Najlepsze triki handlarzy z samochodami i motocyklami. Zapraszam do oglądania. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Nie przedłużając, przechodzimy do punktu pierwszego. Stare zdjęcia. Kiedy wybieramy ogłoszenie do obejrzenia, to z reguły kierujemy się miniaturą, jaka pokazuje się nam na portalu ogłoszeniowym, albo jakimiś słowami kluczowymi, które zauważyliśmy w opisie głównym. Wchodzimy na takie aukcje i widzimy piękne zdjęcia świeżo umytego auta czy motocykla. Widać, że zrobione z wysoką pieczołowitością, a na zdjęciach maszyna prezentuje się, jakby dopiero co wyjechała z salonu. Jeżeli oglądamy takie zdjęcia w sierpniu i wrześniu, a widzimy, że na nich motocykl stoi w otoczeniu śniegu, no to już widzimy, że ogłoszenie od jakiegoś czasu na portalu widnieje. Ale czasem jest po prostu tak, że zdjęcia są zrobione przy jakiejś ładnej pogodzie albo zaraz po myjni. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy są to świeże czy stare zdjęcia. Czasem, kiedy decydujemy się na wyjazd w celu oglądnięcia takiej maszyny, okazuje się na miejscu, że jej stan faktyczny znacząco odbiega od tego, co widzieliśmy na zdjęciach. Co wtedy słyszymy? A, że nie miałem czasu zrobić zdjęć, a że akurat takie zdjęcia miałem na telefonie. Często są to zdjęcia sprzed dwóch czy trzech lat, a nierzadko zdarza się, że są to zdjęcia jeszcze z poprzedniej aukcji, z której to obecny właściciel kupił swoją maszynę. Niestety w takiej sytuacji nie jesteśmy za bardzo w stanie nic zrobić. Frustracja i wylewanie żali na sprzedającego zapewne wyrządzi mu tyle krzywdy, co zeszłoroczny śnieg. Kolejnym punktem na liście jest zawyżony rocznik. Kiedy filtrujemy sobie motocykle czy samochody na portalach ogłoszeniowych, bardzo często podajemy rocznik, od którego chcielibyśmy kupić naszą maszynę. I tak dla przykładu, jeżeli wybierzemy sobie, że chcielibyśmy kupić taką R jeden, ale wyprodukowaną od dwa tysiące dziesiątego roku, to kiedy sobie taki filtr wrzucimy w wyszukiwarkę, pokaże nam motocykle, w których sprzedający ustawili datę produkcji od dwa tysiące dziesiątego roku. I co może tutaj pójść nie tak? Ano dużo rzeczy. Pierwsze to to, że często sprzedający, kiedy kupują swój pojazd na przykład w dwa tysiące dziewiątym roku w lipcu, to mają gdzieś małym druczkiem zapisane, że jest to rok modelowy dwa tysiące dziesiąty.
To tak jest, że rok modelowy może wyprzedzać nieco datę produkcji, ale nie zmienia to faktu, że samochód czy motocykl wyprodukowany w dwa tysiące dziewiątym roku powinien mieć datę produkcji wpisaną w ogłoszeniu dwa tysiące dziewiąty. Co więcej, często jest tak, że w ogłoszeniach wpisywana jest data pierwszej rejestracji jako data produkcji. I tak na przykład mamy motocykl wyprodukowany w maju dwa tysiące dziewiątego roku, ale rok w produkcji w ogłoszeniu sprzedawca wpisuje styczeń dwa tysiące jedenasty. A jak się potem tłumaczy? A może przecież ten motocykl został dopiero zarejestrowany w styczniu dwa tysiące jedenastego roku, a że przestał na placu przez półtora roku, to nic. Taka mała nieścisłość, a jednak powoduje przekłamanie w ogłoszeniach i więcej ich widzicie niż byście chcieli. Kolejnym punktem na liście jest klima do nabicia. No jak widzę taki punkt w ogłoszeniu albo to słyszę, to aż scyzoryk mi się otwiera w kieszeni. Aż dziwne, że wciąż się to w ogłoszeniach przewija, ponieważ ta metoda jest stara jak świat. I dziwię się, że jeszcze ktokolwiek się na to łapie. Jedziemy oglądać samochód. Jeżeli w ogłoszeniu jest napisane, że klima do nabicia, to jeszcze pół biedy, bo już możemy się nastawić, że coś jest nie tak. Ale często jest tak, że albo uda nam się wyciągnąć takie info o tej klimie do nabicia w rozmowie, albo dopiero pada to hasło, kiedy odpalamy tą klimatyzację w samochodzie na miejscu, a ona nie działa wcale. I co wtedy? Nijak nie jesteśmy w stanie sprawdzić, co konkretnie zawiniło. Czy faktycznie brakuje tego czynnika, czy może mamy uszkodzoną sprężarkę, osuszacz, czy jakiś inny osprzęt klimatyzacji. To, co należy na pewno pamiętać, to to, że kiedy z klimatyzacji nie wieje chłodne powietrze, to możemy nastawić się na naprawdę wysokie koszty napraw, zwłaszcza przy nowszych autach. Jedyne rozwiązanie tego problemu, jakie przychodzi mi do głowy, to szybki strzał do sprzedającego, że w takim razie jedziemy do najbliższego punktu, w którym klimatyzacja jest nabijana i jeżeli po nabiciu okaże się, że gdzieś jest nieszczelność lub coś nie chodzi, to cały koszt operacji pokrywa sprzedający. Jeżeli wszystko będzie ok, to bierzemy auto, jeżeli nam oczywiście odpowiadało wcześniej, do tego momentu i mamy już klimę nabitą i my za to płacimy. Ale wątpię, żeby ktokolwiek się na to zgodził.
A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie czerwony przycisk, dajcie łapkę w górę pod filmem oraz przypominam, że dzięki uprzejmości sklepu motozone kropka org z Sopotu na hasło Zwyczajny Facet macie pięć procent zniżki na zamówienia telefoniczne, pięć procent zniżki na zakupy w sklepie stacjonarnym oraz darmową wysyłkę od dwustu złotych.
Kolejnym punktem jest ubezpieczenie na rok. To już nie jest drobne przekłamanie, a niektórzy mogą powiedzieć, że jest to jedynie gra słowna, ale dla mnie to jest czyste kłamstwo. Czytamy sobie takie ogłoszenie i często widzimy, że napisane jest przegląd ważny jeszcze jedenaście miesięcy, a ubezpieczenie opłacone dwa dni temu i ważne przez dwanaście następnych miesięcy. Myślimy sobie, wow, super, jesteśmy te pięćset, tysiąc czy dwa tysiące złotych do przodu na tym ubezpieczeniu. Często kiedy dochodzi do finalizacji umowy przekazania dokumentów, jedziemy do Wydziału Komunikacji, a następnie zachodzimy do jakiejś firmy ubezpieczeniowej, aby przepisać na siebie to ubezpieczenie.
Jakież to jest nasze zdziwienie, kiedy okazuje się, że tak, ubezpieczenie jest na dwanaście miesięcy, ale składki płacone są w cyklu półrocznym, kwartalnym lub co najgorsze miesięcznym. A to oznacza, że do opłacenia pozostaje nam jeszcze na przykład jedenaście miesięcy tego ubezpieczenia, gdyż sprzedający opłacił tylko pierwszy. No i co wtedy zrobimy? Telefon do sprzedającego, a on powie, że przecież to jest ubezpieczenie ważne jeszcze przez dwanaście miesięcy, tylko przez jedenaście trzeba jeszcze zapłacić. Bardzo nieczyste zagranie ze strony sprzedających, o którym dowiadujemy się z reguły po fakcie. Nawet jeżeli ktoś wyłapie ten niuans w trakcie zakupu, a okazuje się, że maszyna jest dobra, to już sobie odpuszczamy kłótnie i nerwy i mówimy, dobra, skoro motocykl jest dobry, to ja już opłacę to ubezpieczenie. I ostatni punkt na naszej liście. Drobne uszkodzenia, czyli odwracanie uwagi. Zdarzają się sytuacje, kiedy to już w trakcie rozmowy sprzedający mówi, że coś jest nie tak z jakimś elementem, czy to jest jakieś zarysowanie, albo jakiś niedziałający sprzęt w aucie. Zdarzają się też sytuacje, że przyjeżdżamy na miejsce i dostajemy taką informację. Jest to bardzo często zabieg psychologiczny. Z jednej strony poinformowanie nas o na przykład porysowanym błotniku, który gdzieś tam zahaczył sprzedający, wykręcając w parkingu podziemnym, ma na celu odwrócić uwagę i dać temat zastępczy na wszelkie inne mankamenty, które ma pojazd. Z drugiej strony ma wywołać u nas poczucie bezpieczeństwa i zaufania, że sprzedający jest uczciwy, że mówi nam wszystko jak jest i nie chce nas oszukać. Kiedy usłyszymy, że tutaj jest porysowany i niestety jeszcze nie zdążyłem tego naprawić, tak mi głupio, to nie dość, że zaczynamy się za bardzo nad tym skupiać i myśleć, jak można temu zapobiec, jak to szybko naprawić, albo ile możemy urwać z ceny za tę naprawę, to jeszcze zaczynamy ufać sprzedającemu i pytać się go, czy coś może jeszcze jest do zrobienia, licząc na to, że łaskawie nam powie. Tym samym sami przestajemy wyszukiwać problemów w motocyklu czy to samochodzie. Taki sprzedający często potrafi nam wymienić kilka jakichś tam błahostek, które w jego mniemaniu urastają do naprawdę dużego problemu, bo on przecież tak dba o swój pojazd, a jednocześnie tuszuje przed naszymi oczami najbardziej znaczące usterki, które najbardziej dadzą nam po kieszeni. Z reguły jeszcze wtedy od razu sam zaproponuje, że dobra, to ja spuszczę stówkę czy dwie na to, trzy na to, aby miał pan wszystko na gotowo i mógł spokojnie jeździć. Najlepsze jest to, że wtedy kupując taką maszynę, wracamy z nią do domu i jesteśmy przekonani, jak to świetny deal zrobiliśmy ze sprzedającym, jak to wykryliśmy wszystkie usterki, które występowały w tym pojeździe. A w rzeczywistości staliśmy się kolejną ofiarą nierzetelnego sprzedawcy. No nic, mam nadzieję, że ta część również Wam się podobała. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę pod filmem. Szerokości na drodze, na razie, cześć!